Naszym dzisiejszym gościem jest wicestarosta płocki Iwona Sierocka. Dzień dobry pani.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jako wicestarosta zajmuje się pani sprawami społecznymi. Jak ocenia pani te ostatnie pięć i pół roku, jeżeli chodzi o ten aspekt działalności powiatu płockiego?
Powiat Płocki w ramach swoich kompetencji zajmuje się, tak jak pani redaktor powiedziała, sprawami społecznymi, a szczególnie osobami niepełnosprawnymi czy na przykład pieczą zastępczą, gdzie właśnie te wydziały podlegają pod, pode mnie jako wicestarostę. Powiat Płocki ma bardzo dużo domów, ponieważ mamy sześć domów pomocy społecznej, Dom Pomocy Społecznej w Nowym Miszewie nad Jarem, Dom Pomocy Społecznej w Zakrzewie, w Brwilnie, w Koszelewie, w Wyszogrodzie, ale również mamy specyficzny Dom Pomocy Społecznej w Goślicach, który jest przeznaczony dla dzieci, ale też dla osób dorosłych, ponieważ dzieci, jeżeli kończą osiemnasty rok życia, mogą dalej w tym domu zostać i właśnie takich przypadków w tym domu jest też dużo. Zajmujemy się również dziećmi z pieczy zastępczej, z rodzin zastępczych spokrewnionych i niespokrewnionych oraz rodzin zastępczych, które podpisują z nami umowy jakby o pracę i stanowią właśnie rodzinę zastępczą, ale mamy też placówki opiekuńczo-wychowawcze. Mamy bardzo dużo dzieci w rodzinach zastępczych, bo to jest ponad około stu pięćdziesięciu dzieci. Są w różnych miejscowościach umiejscowione. Największa nasza placówka to jest placówka opiekuńczo-wychowawcza w Wyszogrodzie. Tam w tej chwili jest ponad osiemnaście dzieci, ponieważ jest rodzeństwo i nie rozdzielamy. Wojewoda mazowiecki wyraził na to zgodę. Ale szanowni państwo, są też dzieci w rodzinach biologicznych, gdzie zajmują się nimi czy dziadkowie, czy oczywiście rodziny spokrewnione. I też takie rodziny podlegają naszej pomocy i naszemu nadzorowi. W domach pomocy społecznej, tak jak pani redaktor powiedziała, mieliśmy bardzo dużo wyzwań, ale takim wyzwaniem była właśnie pandemia. Bardzo cieszymy się, że już jesteśmy jak gdyby po tej pandemii. Oczywiście COVID jakby pozostał z nami i dalej funkcjonujemy, ale nie ma już kwarantanny, nie ma izolacji. Było to dla naszych mieszkańców bardzo ciężkie, dlatego że nie mogli wychodzić na zewnątrz. Domy pomocy społecznej są od, u nas otwartymi domami, a w chwili pandemii zostały zamknięte. Były to przepisy prawa, gdzie osoby nie mogły opuszczać tych domów, tylko do lekarza lub w nagłych przypadkach. W związku z tym musieliśmy też dużo więcej włożyć pracy, ale także opieki nad tymi osobami, aby urozmaicić im ten czas przebywania właśnie w domach pomocy społecznej, ponieważ na co dzień takie osoby normalnie są zabierane czy na basen, czy do kina, czy właśnie nawet na turnusy rehabilitacyjne lub różne wycieczki. Ponieważ my staramy się, żeby te domy pomocy społecznej były takimi domami rodzinnymi dla tych osób, żeby zastępowały ich dom rodzinny, bo wiele osób nie ma już ani rodziny, albo ta rodzina no, nie może ciągle przyjeżdżać i odwiedzać te osoby i właśnie nasi pracownicy, nasi e, dyrektorzy i cała kadra e, administracyjna jakby zastępuje tą rodzinę i musimy e, dać tą opiekę, ale także tą miłość tym osobom.
E, To był taki chyba trudny rok właśnie ze względu na pandemię, o której Pani powiedziała. E, Mimo to na pewno udało się zrealizować kilka inwestycji w tych domach. Jakby Pani opowiedziała nam o tym, co udało się zrobić w ciągu ostatniej kadencji.
W ciągu ostatniej kadencji udało się w domach pomocy społecznej zrobić dużo, przeprowadzić remontów, dlatego że jeżeli mieszka w domach pomocy społecznej po sto do stu pięćdziesięciu osób, no niestety wszystko ulega, tak jak w normalnym domu rodzinnym, troszeczkę zniszczeniu i trzeba systematycznie naprawiać, ale robić też remonty tak, żeby naszym mieszkańcom żyło się coraz lepiej. Ponadto wchodzą coraz to nowe przepisy i standardy ustawowe, tak żeby właśnie ta opieka nad osobami niepełnosprawnymi różnego typu, czy osobami niepełnosprawnymi somatycznie przewlekle chorymi, starszymi, czy osobami psychicznie chorymi, była tak dostosowana i pomieszczenia oraz ich wyposażenie tak dostosowane właśnie do potrzeb osób niepełnosprawnych. Zwiększyliśmy też coś takiego jak takie kuchnie, które zrobiliśmy w każdym prawie domu pomocy społecznej. Istnieją aneksy kuchenne, gdzie mieszkańcy pomiędzy posiłkami, które spożywają zazwyczaj na, na stołówkach, czy też i w swoich pokojach, bo niektórzy też w swoich pokojach, aby mogli mieć takie cały czas dostępne kąciki kuchenne, aneksy kuchenne, gdzie tam jest cały czas owoce, warzywa, ale również wędlinka, sery różnego rodzaju, aby mogli spożywać. Zwiększyliśmy też nacisk na terapię zajęciową, ponieważ osoby, które przebywają w naszych domach, no są dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. I tym osobom chcemy właśnie urozmaicić. Niektóre osoby nawet nie wiedziały, jakie mają predyspozycje I po prostu właśnie terapeuci zajęciowi po prostu zobaczyli, że są bardzo uzdolnieni, czy plastycznie, czy manualnie osoby, czy nawet muzycznie. I rozpoczęto właśnie działania, takie zajęcia terapeutyczne dla tych osób. Na przykład w Brwilnie prowadzony jest chór przez panią Beatę Jasińską i ten chór bardzo się odnajduje. Śpiewa również kolędy, na przykład śpiewał w styczniu w okresie jeszcze poświątecznym w kościołach, nawet w katedrze płockiej. I to były bardzo ładne występy i przedstawienia. Bardzo dużo osób z naszych podopiecznych również maluje, rzeźbi, ale także robi różne rzeczy na szydełkach czy drutach. Są to na przykład piękne serwety haftowane. I tutaj właśnie te osoby bardzo chętnie później jeżdżą na różnego rodzaju kiermasze i pokazują swoje prace. A także ta terapia, warsztaty terapii zajęciowej również sprzedają. Są robione również wszelkie, wszelkiego rodzaju stroiki, czy to na święta Bożego Narodzenia, czy teraz właśnie przed świętami wielkanocnymi i również są sprzedawane podczas kiermaszy. Nasi podopieczni są z tego bardzo zadowoleni, ponieważ no, robią, tworzą przepiękne rzeczy, unika, unikatowe takie, których nie można nieraz kupić w sklepie. I osoby, które kupują, są bardzo z tego zadowolone. Często takie kiermasze też tutaj Państwo macie patronat medialny, odbywają się w P K N Orlen i, te, i pracownicy bardzo chętnie kupują, ponieważ jak Państwo pewnie widzieliście zdjęcia też, które były tutaj fotorelacje robione przez Tygodnik Płocki, są to piękne, tak jak już powiedziałam, kompozycje świąteczne, które dekorują stoły.
Mhm.
Wracając do Pani jeszcze pytania odnośnie właśnie tych inwestycji, to w każdym domu pomocy społecznej staramy się przeprowadzać właśnie wiele inwestycji, odnowień tych domów pomocy społecznej, ale też dobudowy czy rozbudowy lub przebudowy, tak żeby po prostu było dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych i ta niepełnosprawność, żeby nie przeszkadzała w takim codziennym funkcjonowaniu tym osobom. Ale też chcemy, żeby rodziny, które przyjeżdżają właśnie do tych osób, żeby odwiedzić, też były, czuły się tutaj dobrze i tworzymy takie pokoje gościnne dla tych osób, żeby mogły przebywać wtedy i spotkać się ze swoją rodziną.
A co jest w planach najbliższych powiatu płockiego, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt domu pomocy społecznej, czy szerzej aspekt y, społeczny działalności powiatu?
To jest bardzo duże wyzwanie, ponieważ osób niepełnosprawnych z orzeczeniami bardzo przybywa, nawet w szkołach, nie tylko w szkołach średnich, gdzie tu powiat płocki jest organem prowadzącym, ale również w szkołach podstawowych jest coraz więcej uczniów z orzeczonym stopniem niepełnosprawności. Oczywiście są to lekkie stopnie niepełnosprawności. Są różne schorzenia. Najwięcej pracy ma nasza poradnia psychologiczno-pedagogiczna, którą prowadzimy w Płocku na, przy ulicy Otolińskiej w budynku Wektry. I myślę, że takim największym wyzwaniem, oprócz ciągłej realizacji polepszeń domów pomocy społecznej, to właśnie jest tutaj rozwój tej poradni psychologiczno-pedagogicznej i jej powiększanie, ponieważ i dostosowanie ilości specjalistów do potrzeb naszej dzieci i młodzieży. Ale drugim też jest przebywanie dzieci w rodzinach właśnie w opiece jakby zastępczej, w rodzinach zastępczych. I tutaj jest ta placówka opiekuńczo-wychowawcza w Wyszogrodzie, o której mówiłam. I ta placówka opiekuńczo-wychowawcza w Wyszogrodzie no niestety już nie wystarcza. I myślę, że tutaj tę następną kadencję, tak jak już rozmawiamy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, z panią dyrektor Lewandowską, z członkami zarządu, takim naszym wyzwaniem będzie stworzenie kolejnych placówek opiekuńczo-wychowawczych właśnie dla dzieci z, z tej pieczy zastępczej oraz pozyskanie nowych rodzin zastępczych, ponieważ osoby, rodziny nie zgłaszają się, żeby pełnić tą funkcję rodziny zastępczej. Bardzo też boją się odpowiedzialności, nie dziwię się, bo to jeżeli biorą już z dzieci z różnym, tu trzeba zaznaczyć, że są to dzieci i młodzież z różnymi problemami. W związku z tym całe siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę pełnią tą funkcję rodzica odpowiedzialnego za te dzieci. W związku z tym, no niestety, ale nie ma takiej ilości rodzin zastępczych, a zapotrzebowanie na to jest bardzo duże. I nie tylko powiat płocki, ale cała Polska ma problem właśnie z umieszczaniem dzieci w pieczy zastępczej, ponieważ cały czas brakuje miejsc. My chcielibyśmy, jeżeli już sądownie trafiają dzieci do pieczy zastępczej, żeby te dzieci były tutaj na miejscu, niedaleko. Natomiast nie zawsze się tak udaje i musimy na przykład sto czy sto pięćdziesiąt kilometrów stąd umieszczać dzieci. Jest to bardzo duży problem właśnie dla rodziny biologicznej, czy dla rodziców, którzy przechodzą jeszcze taki proces, gdzie mogą się naprawić i chcieliby odzyskać te dzieci z dojazdem, tak, i żeby się spotkać i nie można wtedy takich spotkań organizować dość często, tak.
No to jest problem, żeby się spotkać po prostu.
W związku z tym chcielibyśmy, żeby to właśnie było na miejscu. Także takim wyzwaniem dotyczącym pieczy zastępczej to będzie właśnie stworzenie kolejnej, a może nawet kolejnych placówek opiekuńczo-wychowawczych, ponieważ w takiej placówce, jeżeli nie ma rodzeństwa, bo jest ta tendencja nierozdzielania rodzeństwa, to może przebywać czternaście dzieci, czyli to nie jest tak dużo, tak? Czyli te placówki już nie są takie jak kiedyś te domy dziecka, tak?
Domy dziecka duże.
Są to małe placówki, które właśnie mają zastąpić i przypominać rodzinny dom, gdzie y, oczywiście opiekunowie opiekują się całodobowo, pomagają w lekcjach, ale też dzieci y, wykonują wszelkie czynności, takie jak w domu, czyli również muszą coś sprzątnąć, jak swój pokój, muszą oczywiście coś, nie wiem, uprasować, uprać, tak żeby też były przygotowane do życia później dorosłego.
To bardzo duże wyzwanie i myślę, że warto zaapelować do mieszkańców powiatu płockiego. Może ktoś chciałby się podjąć takiego wyzwania.
Tak, bardzo serdecznie apelujemy i oczywiście zapraszamy wszystkie osoby chętne do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, do nas, do powiatu, o zgłoszenie akcesu chęci, a później już myślę, że rozmowa ukierunkuje Państwa, czy chcecie zostać rodziną zastępczą, czy nie. Ja może tutaj jeszcze dodam, że dla nas takim wyzwaniem bardzo dużym była sprawa pożaru, który był w Domu Pomocy Społecznej w Miszewie i takim największym naszym sukcesem jest to, że w niespełna rok ten Dom Pomocy Społecznej, który został prawie doszczętnie zniszczony przez pożar, zostały tylko mury tego domu, został odbudowany. Myślę, że Państwo, akurat pani redaktor i Państwo z Tygodnika Płockiego, z innych mediów mogliście to zobaczyć po odbudowie. Warunki są bardzo dobre, oczywiście no, wszystko jest nowe i mieszkańcy już są bardzo zadowoleni. Po roku czasu od tej tragedii, która nastąpiła, ale dzięki po prostu nikt nie zginął w tym, ani nikt nie ucierpiał, nie miał uszczerbku na zdrowiu i to jest najważniejsze. Odbudowaliśmy ten dom pomocy społecznej pomimo różnych też e, takich zawirowań, ale też e, przeszkód, które były, udało nam się w rok czasu odbudować i wprowadzić na ten budynek właśnie naszych mieszkańców z powrotem, bo oni bardzo czekali na powrót do tego budynku, gdyż niestety, ale byli rozlokowani nie tylko w Domu Pomocy Społecznej w Miszewie, ale również w domach pomocy społecznej na terenie powiatu płockiego innych i bardzo czekali, żeby razem wspólnie być już tak jak w rodzinie byli przed pożarem.
E, tak więc życzymy dalszych sukcesów. To na pewno było spore wyzwanie, e, ale też duży właśnie sukces, e, że udało się to zrobić tak szybko, tak sprawnie.
Tak.
E, dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Do wi- do widzenia.